Kuchnia indyjska, oprócz tego, że jest wspaniale aromatyczna i esencjonalna, jest też niesamowicie zróżnicowana i w każdym regionie możemy zjeść zupełnie inne dania. Natomiast nie musimy podróżować po całych Indiach, aby spróbować tej różnorodności. Wystarczy, że zjawimy się tutaj, w Delhi. My wybraliśmy Chandni Chowk na rozpoczęcie naszej przygody z kuchnią indyjską, a dokładnie będziemy tutaj smakować jednego z najlepszych street foodów w Indiach. Także zaczynajmy. Na pierwszy posiłek zdecydowaliśmy się wybrać chyba symbol delijskiego street foodu i wcale nie są to samosa ani pani puri. Jest to połączenie czegoś, co ja uwielbiam i co uwielbiają chyba wszyscy Hindusi, czyli esencjonalny sos oraz smażony, chrupiący chlebek.
गरम मसाला, हल्दी, नमक, मिर्च, ये होता है हमारा इंग्रेडिएंट में। दाल वाला जो भटूरे में होता है, हमारा दाल की पीठी होती है, वो इंक्रीमेंट होता है इसके अंदर हमारे। Hello, 350, 350 दो उधर।
Chole bhature, potrawa pochodząca oryginalnie z Pendżabu, teraz słynna jest tak naprawdę jako potrawa delijska, a my mieliśmy okazję spróbować chyba najsłynniejszego chole bhature w Delhi, które jest prowadzone od 4 pokoleń przez rodzinę pochodzącą z Pakistanu.
This is the third one generation, and this is old picture of my grandfather and my father also. Many people will like it. That is why come there and eat properly. It's related to family member. All the people that are coming there, it's a family.
Idziemy teraz w tym absolutnym hałasie i tłumie zjeść zasłużoną indyjską kolację. Idziemy do lokalu, który od 77 lat serwuje monstrualnej wielkości chlebki nan. A z czym dokładnie nam je podadzą, no to zobaczymy na miejscu.
Ta knajpa specjalizuje się w robieniu nadziewanych placków naan. I tych nadzień jest do wyboru mnóstwo. My wybraliśmy miks warzywny z ziemniakami i kalafiorem, czyli aloo gobi, ponieważ naan to nic więcej jak chlebki zrobione z wody, mąki pszennej i drożdży, co odróżnia je od chapati czy też roti, które są bez drożdży. Ach, jaki przepiękny, niesamowity placuch naan. Właśnie się dowiedzieliśmy, że temperatura w takim piecu tandoori przekracza 490 stopni i do takiego jednego pieca może wejść ponad 20 placków naan, które w tej temperaturze potrzebują dosłownie kilku minut, żeby pięknie urosnąć i stać się takimi wielkachnymi, smakowitymi plackami naan. It's perfect. Mistrz tandoori, bo tak go tutaj nazywają, duże placki tandoori robi w kształcie takiej spadającej wielkiej kropli, kładzie na tą poduchę i dzięki tej poduszce może do gorącej ścianki pieca tandoori przykleić taki chlebek. Ach, idealna kropla. Jesteśmy na największym markecie z przyprawami w Azji i zapach, jaki się tutaj unosi, jest tak intensywny, że wręcz drapie w gardło.
Na Khari Baoli możemy kupić przeróżne przyprawy pochodzące nie tylko z Indii, nie tylko z Azji, ale nawet importowane z Europy. Ruszamy zatem śladem przypraw, które to w kuchni indyjskiej są odpowiedzialne właśnie za ten niesamowity smak potraw, które próbujemy. Chodźmy! Delhijski street food i chyba najpopularniejsze danie, czyli chat. Chatna oznacza lizanie palców w hindi. Różne są rodzaje czatów. My mamy alo chat, czyli tak naprawdę smażone tam na dużym ogniu, oczywiście w oleju, bo musi być tłusto, ziemniaczki. Potem dodawane są tam przyprawy, masala, chutney, sos tamaryndowca. Wszystko jest kwaśno, słodko, pikantne. Jeżeli chodzi o indyjską kuchnię, to oni tutaj nie znają czegoś takiego jak smakowe tabu. Przykładem czegoś takiego jest czat owocowy, czyli miks pokrojonych w kostkę owoców mango, jabłko, arbuz, melon, gruszka i wymieszane to w przyprawach, w miksie masala. Tak samo z sokiem z tamaryndowca odrobinę. To niesamowite połączenie, bo słodkość i kwaśność owoców, dlatego ostrość przypraw, ich kwasota. Nie da się tego porównać z jakimkolwiek daniem, które znam, ale to jest bardzo dobre i wydaje mi się, że na taki upał, jaki teraz panuje, jest idealnie orzeźwiające. Z każdym kęsem przekonuję się do tego coraz bardziej. Papaja. No jestem ciekawa, co ty powiesz na taki miks. Dobre?
Bardzo specyficzne.
Jesteśmy w miejscu bardzo starym, bardzo rodzinnym i tradycyjnym, Paranta Wali Gali. Jak sama nazwa wskazuje, słynie tutaj z robienia paranty. A paranta nie jest niczym więcej jak pszennym chlebkiem indyjskim, który prawdopodobnie pochodzi z Pendżabu, który jest nadziewany zazwyczaj ziemniakami, ale panują przeróżne fiksacje na temat nadzienia i można go zjeść tak naprawdę teraz ze wszystkim. Dobrą parantę jest zrobić ponoć trudno, mimo tego, że wygląda to jak bardzo proste danie. My zaraz zobaczymy, jak od 1889 roku robią tutaj parantę. Dostaliśmy naszą parantę i oczywiście paranty nie serwuje się w samotności. Musi temu towarzyszyć cały thali, czyli metalowy talerz z przegródkami, która każda jest wypełniona czymś innym i czymś ciekawym. Tutaj chyba mamy bananowy chutney. To, co uwielbiam w indyjskiej kuchni, przeróżne rodzaje chutneyów tworzonych z owoców. Tutaj mamy jakiś sabzi, czyli po naszemu można by to nazwać curry. Tutaj jakieś duszone warzywa, a tutaj nie mam pojęcia co. Zacznijmy od paranty. Kalafiorowa paranta, smażona na głębokim oleju. O Boże, to jest pyszne. Kolejny street food, na który nie trafilibyśmy na pewno, gdybyśmy nie mieli wspaniałego przewodnika. To jest Arun, który pomógł nam znaleźć to miejsce i polecił nam coś, co można zjeść tylko na północy, a jest to chap. To jest achari chap i jest zrobione z soi i faszerowane w środku różnymi przyprawami i maczane dookoła w różnych przyprawach. Jest to potrawa tandoori, czyli robiona w piecu tandoori. No i muszę ją spróbować teraz. W środku jest super soczysty farsz, a z zewnątrz wszystko jest bardzo chrupiące. Pycha. Chap ma wersję drugą i to jest malai chap. On jest podawany inaczej, jest już pokrojony i jest mniej ostry, co sprawia, że połączenie tego super pikantnego chapu z tym, który nieco łagodzi ten pikantny smak masali, jest idealne. Wszystko polane jest kurdem, czyli jogurtem z przyprawami, więc jest to potrawa wegetariańska przez to, nie wegańska. To jest wegańskie. I absolutny hit Roti, rumali roti. Myślałam, że roti jest czymś absolutnie znanym i prostym, natomiast nie znałam tej odmiany, która jest super cienka. Smaży się takie roti na specjalnej patelni and the frying pan is called Karai.
Kadai.
No i są ekstra, naprawdę to jest moje ulubione roti od teraz. Danie podane z cebulką. We can eat, I think. Mega. And this onion here, I love it. And you?
Both are nice.
Jest to tak piekielnie ostre danie, że w tym upale cała się roztapiam. Dostałam minimalną ilość papryczek chili na wierzchu, ale samo sabzi jest już bardzo ostre. Dodatkowo ten chlebek kachori jest wypełniony soczewicą i sama soczewica jest już wymieszana z przyprawami i z chili, więc wszystko jest absolutnie ostre. No ale pyszne, no. Kachori to są smażone chlebki, chlebki zrobione z mąki z soczewicy, smażone na głębokim oleju, dzięki temu są bardzo chrupiące, a w środku ciasto jest jeszcze faszerowane dodatkowo masą z soczewicy z dużą ilością chili. I taki chlebek albo jest kruszony w miseczce i zalewany sabzi, albo do sabzi wtyka się taki chrupiący chlebek. Różne są sposoby jedzenia. Warto odwiedzić takie stoisko z kachori. Jest ich tutaj pełno. Tak naprawdę to jest chyba jeden z bardziej popularnych street foodów, zaraz obok aloo chatu. Kachori. Dla mnie dobre, ale sos mógł być odrobinę mniej ostry. Mimo iż wiemy, że najsłynniejsze hinduskie danie deserowe nie jest wegańskie, to musieliśmy to odwiedzić. Jest to jalebis.
Ociekające słodkością, no maksimum. Jalebis nie jest wegańskie, dlatego że robi je się z fermentowanego masła ghee. Jesteśmy w miejscu, które ponoć robi najlepsze jalebis w Delhi, a może i nawet w regionie. Takie ciasto z fermentowanego masła ghee ugniata się i potem wzorki wyciska już na rozgrzanym do czerwoności oleju, dzięki czemu rośnie nam takie ciasto. Potem wyjmuje się taki jalebis i macza w syropie cukrowym, dlatego to jest tak niesamowicie słodkie. Spróbuj. Jak?
Pyszne.
Nie mogliśmy opuścić Delhi bez zjedzenia tutejszego pani puri, czyli najsłynniejszego fast foodu indyjskiego. Pani puri, czyli kuleczki smażone na głębokim oleju, potem wypełnione przeróżnymi składnikami w zależności od wariacji. How long you run this business?
Long time. बहुत time. Grandfather and my father.
Przyrządzają pyszną wariację z pani puri, solidnie polane sosem z tamaryndowca, słodko, kwaśno-pikantne, naprawdę ekstra. Indie są rajem dla wegetarian, ale potrafią być mocno skomplikowane dla wegan, bowiem Hindusi uwielbiają nabiał. Mimo tego uważamy ten kraj za przychylny roślinożercom. Samo Delhi jest mekką street foodu, którą trzeba odwiedzić nie tylko aby dobrze zjeść, ale również żeby poznać kulinarną tradycję Indii. Powrót do wegańskiej kuchni zaserwujemy sobie w Singapurze. Jest to przepyszne.